Szczupaki Wąsosz. Tak ma nazywać się klub piłkarski w podbydgoskiej wsi. Grupa rodziców chce pomóc swoim dzieciom w renowacji boiska piłkarskiego. W tym celu organizują oni zbiórkę, która w całości będzie przeznaczona między innymi na zakup nowych bramek. Boisko ma być gotowe w czerwcu przyszłego roku, kiedy miejscowość będzie obchodziła swoje siedemsetlecie.
tysiąc osiemset złotych. Taki jest koszt zakupu jednej bramki z atestami. Do tego trzeba teren wyrównać, zasiać trawę i pomalować linię. W Wąsoszu w gminie Szubin mieszkańcy organizują zbiórkę na budowę boiska do piłki nożnej.
Cieszymy się bardzo, że wróciły te czasy, kiedy trzeba dzieci ściągać z boiska, a nie wyciągać ich na boisko. No ale żeby mogły się realizować i ćwiczyć i spełniać jakieś marzenia, to chcemy im to boisko przygotować. Na tą chwilę tutaj koledzy skrzyknęli się i koleżanki, żeby pomalować chociaż te bramki, które mamy, żeby skosić trawę, ale ono nie jest przystosowane dla dzieci w każdym wieku, tym bardziej, że mamy tutaj małych, więc nie chcielibyśmy jakichś tam nieprzewidzianych wypadków.
Dlatego rodzice proszą o wsparcie. Jak się dowiedzieliśmy, trwają już rozmowy z prezesem klubu sportowego Szubinianka. Celem jest między innymi pozyskanie trenera, który przynajmniej raz w tygodniu poprowadziłby treningi. Mieszkańcy Wąsosza podkreślają, że dla nich ważne jest, że dzieci się integrują i spędzają aktywnie wolny czas.
Nie chcą zejść z boiska, tak się świetnie tutaj bawią. Cieszymy się, że odchodzą od tych komputerów. W dzisiejszych czasach to jest takie ważne, że nie są uzależnione, że ciężko je dognać do domu.
Grupa dzieci chce stworzyć swój własny klub. Mają już nawet nazwę – Szczupaki Wąsosz. Do szczęścia potrzeba im najważniejszego – profesjonalnego boiska.
Się cieszę, że w końcu coś z tym boiskiem zaczyna się ruszać, że rodzice zaingerowali w to, że my tutaj gramy, a no wygląda to boisko jak wygląda. Przede wszystkim, żeby była jakby równa nawierzchnia, żeby siatki nie były takie dziurawe, żeby piłka nie wylatywała.
Bartek, któremu w graniu na pozycji bramkarza nie przeszkadza jego niepełnosprawność, najlepiej wie, w jakim stanie obecnie znajdują się bramki.
Powinny wyglądać profesjonalnie i powinny mieć siatki ładne przynajmniej.
Dzieci stworzyły też grupę na platformie społecznej, gdzie rozmawiają o planach. Chcą także nagrać filmik, który ma im pomóc w zbieraniu funduszy. Inicjatywa jak ta pokazuje, na czym polega oddolne zaangażowanie obywateli. Mieszkańcy chcą wziąć sprawy w swoje ręce i stworzyć dla swoich dzieci miejsce, w którym będą bezpiecznie mogły rozwijać swoje pasje. Z Wąsosza dla Zbliżeń Adrian Wachowiak.
Teraz też powiemy o bezpieczeństwie, a właściwie